Narcyz ukryty. Cichy drapieżnik relacji. Jak go rozpoznać i nie dać się zniszczyć? Czy ktoś może niszczyć twoją psychikę, nigdy nie podnosząc głosu? Czy można być ranionym, manipulowanym, systematycznie osłabianym przez osobę, która uchodzi za wrażliwą, skromną, dobrą? Jeżeli czujesz się winny bez powodu, jeżeli ciągle analizujesz, co zrobiłeś źle, jeżeli ktoś sprawia, że wątpisz w swoją intuicję, ale jednocześnie wszyscy mówią, że to taki dobry człowiek, to ten odcinek może być o kimś bardzo konkretnym. Dzisiaj porozmawiamy o narcyzie ukrytym, jednej z najbardziej mylących i psychicznie wyniszczających form narcystycznej osobowości. Kim jest narcyz ukryty? Definicja, która zmyla. W psychologii klinicznej mówimy o narcystycznym zaburzeniu osobowości, ale jego ekspresja nie zawsze jest głośna, arogancka i teatralna. Dużo bardziej wpływową wersją jest ta cicha i skromna. Narcyz ukryty, wrażliwy, stosuje techniki znacznie subtelniejsze niż typ jawny, opierając swoje działania na budowaniu wizerunku osoby skromnej, skrzywdzonej lub moralnie wyższej. Narcyz ukryty, nazywany też narcyzem wrażliwym lub covert narcissist, to osoba, która ma tak samo kruche ego jak narcyz jawny. Ma taką samą potrzebę kontroli i potwierdzania własnej wartości, ale wyraża to w sposób pasywny, cichy i pozornie niewinny. To nie jest ktoś, kto mówi: jestem lepszy. Nie wywyższa się i nie jest duszą towarzystwa. To ktoś, kto sprawia, że to ty czujesz się gorszy, a on wygląda na ofiarę. Jak pisał Otto Kernberg, narcyzm nie zawsze manifestuje się wielkością. Czasem przyjmuje postać chronicznego poczucia krzywdy. I to poczucie krzywdy otwiera furtkę do emocji ludzi empatycznych i wrażliwych. Usypia czujność i poluzowuje granice w myśl przekonania, że mamy do czynienia z osobą bezbronną i zranioną. Uruchamia również mechanizmy syndromu ratownika, co niesie niejednokrotnie katastrofalne skutki dla psychiki. Dlaczego narcyz ukryty jest tak niebezpieczny? Ponieważ nie wygląda jak zagrożenie. Narcyz ukryty często jest postrzegany jako wrażliwy i pokorny. Bywa nieśmiały, introwertyczny i cichy. Opowiada o swoich ranach, traumach, trudnym dzieciństwie i krzywdzie. Unika bezpośredniej agresji. A jednak efekty kontaktu z nim są bardzo konkretne. Chroniczne poczucie winy z niewyjaśnionych przyczyn, dezorientacja, obniżona samoocena, zmęczenie emocjonalne, utrata zaufania do własnych odczuć. W relacji z taką osobą popada się w poczucie winy chociażby na samą myśl, że nam żyje się lepiej, czy nie przeszliśmy tak dużo cierpienia jak on.
To rodzi potrzebę pomocy lub rekompensaty. Ale pojawia się też pytanie, skoro on jest taki delikatny, to czemu ja czuję się coraz gorzej? Jak działa narcyz ukryty? Podam ci mechanizmy. Pierwszym z nich to manipulacja przez cierpienie. Narcyz ukryty karmi się empatią innych. Nie atakuje wprost, on pokazuje swoje rany. Ja tylko chciałem dobrze. Znowu wszyscy mnie źle rozumieją. Może przesadzam, ale mnie to bardzo zabolało. To nie są niewinne zdania. To kotwice emocjonalne, które wciągają cię w rolę opiekuna. I często bardzo skutecznie, ponieważ jako społeczeństwo jesteśmy ukształtowani tezą uszlachetniającego cierpienia, co powoduje wzrost zaufania do osoby podającej się za skrzywdzoną. Jak pisała Susan Forward, manipulacja emocjonalna polega na wywoływaniu poczucia winy zamiast otwartego konfliktu. Drugi mechanizm to gaslighting w wersji soft. Narcyz ukryty rzadko mówi, to i to się nie wydarzyło. On ma większe wyczucie, więc zwykle mówi, chyba źle mnie zrozumiałeś. Nie miałem tego na myśli. Jesteś bardzo wrażliwy. Efekt? Zaczynasz wątpić w swoje odczucia, nie w jego zachowanie. I tu pojawia się kluczowe pytanie. Dlaczego zawsze to ty musisz się uspokoić, zrozumieć, przemyśleć? Dlatego, że zaczynasz kierować się ukrytym poczuciem winy. Jako osoba silniejsza, zamożniejsza lub łagodniej potraktowana przez los, zaczynasz czuć obowiązek ustąpienia lub po prostu pomocy. Po trzecie, pasywna agresja. To jedna z jego ulubionych broni i celuje z niej po mistrzowsku. Milczenie ze smutkiem zamiast rozmowy. Sarkastyczne uwagi, które mają podciąć skrzydła, ale są wypowiadane z uśmiechem lub jako żart. Celowe zwlekanie z wykonaniem zadań, aby pokazać swoją władzę nad czasem i emocjami innych. Obrażanie się bez komunikatu, aby wywołać zakłopotanie. Wycofanie uczuć jako kara. Nic się nie stało wypowiedziane tonem, który mówi wszystko. To emocjonalne karanie, ale bez śladów przemocy, używane w tak wyważony i wyrafinowany sposób, że nie podejrzewamy tu manipulacji, tylko szukamy winy w sobie. Jak rozpoznać, że to narcyz ukryty? Konkretne sygnały. Zadaj sobie te pytania, retoryczne, ale bardzo diagnostyczne. Czy po rozmowach z tą osobą czujesz się winny, nawet gdy nic złego nie zrobiłeś? Czy masz wrażenie, że ciągle musisz uważać na słowa? Czy twoje potrzeby są systematycznie pomniejszane? Czy rezygnujesz z własnych potrzeb, granic i rozmów o swoich problemach? Czy konflikt zawsze kończy się tym, że to ty przepraszasz? Czy boisz się być sobą, bo znowu go zranisz? Jeżeli odpowiedź brzmi tak, to To nie jest przypadek. Jak zauważa Craig Malkin, ukryty narcyz często mylony jest z nadwrażliwością, podczas gdy w rzeczywistości jest strategią regulowania własnego ego kosztem innych. Dodatkowo uwielbia męczennictwo, podkreśla, jak wiele poświęca dla innych, mimo że nikt go o to nie prosił, aby wymusić wdzięczność lub uległość. Często wyolbrzymia swoje dolegliwości fizyczne lub psychiczne, aby odwrócić uwagę od własnych błędów i skupić na sobie opiekę. Stosuje również broń niekompetencji. To celowe udawanie, że nie potrafi się czegoś zrobić, na przykład obowiązków domowych, aby uniknąć odpowiedzialności. Robi to w taki sposób, byś poczuła się zmuszona go wyręczyć, jednocześnie czując do niego litość za jego rzekomą bezradność. Dlaczego trafiają głównie w osoby empatyczne? Bo empatia to dla nich zasób, nie wartość. Narcyz ukryty doskonale wyczuwa granice, szybko identyfikuje osoby odpowiedzialne, refleksyjne, wrażliwe, testuje, ile jeszcze mogę i nie robi tego świadomie w sensie planu skrzywdzenia. To automatyczny mechanizm obronny jego psychiki. Większość narcyzów, a szacuje się, że nawet 99%, nie jest świadoma, że ich zachowanie jest zaburzone. Wierzą w kreowaną przez siebie maskę ofiary lub osoby szlachetnej. Jak pisał Carl Gustav Jung, nieświadomość działa jak los wobec tych, którzy jej nie rozpoznają. Choć narcyz może nie rozumieć, dlaczego tak się zachowuje, jaka jest tego przyczyna, to często jest w pełni świadomy tego, co robi w danym momencie, aby osiągnąć konkretny efekt. Dobór strategii. Narcyzi potrafią precyzyjnie dobierać argumenty podczas kłótni, aby obrócić sytuację na swoją korzyść i sprawić, by ofiara poczuła się winna. Kontrola zachowania. Fakt, że narcyz ukryty potrafi zachowywać się nienagannie i czarująco wobec obcych, a ranić tylko najbliższych, dowodzi, że ma on kontrolę nad swoimi czynami i potrafi je powstrzymać, gdy leży to w jego interesie. Manipulacja celowa. Świadomie stosuje techniki takie jak gaslighting, podważanie rzeczywistości ofiary, czy pasywną agresję, aby utrzymać dominację w relacji. Jak się bronić? Konkretna instrukcja. Przestań tłumaczyć swoje emocje. Twoje uczucia nie wymagają uzasadnienia. Jeżeli ktoś regularnie ich nie uznaje, to nie problem komunikacji, tylko struktury relacji. Nie wchodź w rolę terapeuty. To jedna z największych pułapek, w którą wpada się już na początku relacji. Nie jesteś od regulowania jego nastroju, naprawiania jego ran, udowadniania, że nie miałeś złych intencji. Zaufaj ciału. Psychika potrafi się mylić. Ciało rzadko. Napięcie, zmęczenie, ścisk w żołądku, mgła w głowie. Czasami pojawiają się nawet nerwobóle niewiadomego pochodzenia lub objawy grypopodobne.
To informacje organizmu, nie słabość. Ogranicz dostęp, nie tłumacz się. Granice z narcyzem ukrytym nie są negocjacją, są faktem. Im więcej tłumaczeń, tym więcej materiału do manipulacji. Tłumaczenie się jest tylko nakręcaniem argumentacji lub podpowiedzią zmiany techniki, nie przyniesie rezultatu ani ulgi. Jak nie zwariować? Odbudowa po kontakcie z takim osobnikiem najlepiej przebiega w połączeniu z psychoterapią. Nie jest tajemnicą, że nasze nieprzepracowane traumy lub mechanizmy obronne wpychają nas w ramiona takich ludzi. Mówiąc krótko, dopóki nie przepracujemy swoich problemów, istnieje ryzyko, że zawsze będziemy wybierać takie osoby na partnerów, towarzyszy czy przyjaciół. Najtrudniejsze po relacji z narcyzem ukrytym jest jedno pytanie. Czy to ja przesadzam? Odpowiedź brzmi nie. Twoje zmęczenie, dezorientacja i potrzeba dystansu są normalną reakcją zdrowej psychiki na niezdrową dynamikę. Nie musisz nikogo ratować kosztem siebie. Zakończenie. Narcyz ukryty nie krzyczy, nie bije, nie dominuje w oczywisty sposób. On powoli przepisuje twoje poczucie rzeczywistości. Narcyz ukryty najczęściej nie jest świadomy swojego zaburzenia, jest to automatyzm, ale jest świadomy swoich manipulacyjnych działań. Działa jak gracz, który zna zasady gry i stosuje konkretne triki, by wygrać, mimo że nie rozumie, iż sama chęć ciągłego wygrywania kosztem innych jest problemem natury psychicznej. I jeżeli z tego podcastu zapamiętasz tylko jedno zdanie, niech będzie to to. Jeśli w relacji ciągle musisz przestawać być sobą, żeby ktoś czuł się dobrze, to nie jest miłość, empatia ani wrażliwość. To jest systemowa manipulacja. Jeżeli ten odcinek pomógł Ci coś nazwać, coś zrozumieć albo uporządkować, zostaw subskrypcję i zajrzyj do innych materiałów na kanale. Będą się tu regularnie pojawiać kolejne treści analizujące ludzkie zachowania, mechanizmy psychologiczne i relacyjne gry, których nikt nas nie uczy, a które decydują o naszym zdrowiu psychicznym.